Jestem dziś najszczęśliwszą kobietą na świecie, ponieważ dziś zostałam żoną tego wspaniałego mężczyzny. Michale, jesteś najlepszym mężczyzną, jakiego spotkałam. Wiem, że będziesz najlepszym mężem i pewnego dnia jeszcze lepszym ojcem. Nie wyobrażam sobie mojego życia bez ciebie.
Chciałem Ci podziękować za te wszystkie lata, za podróże, za wspólne śniadania, za kawki nasze po dwunastej, za przypominanie o S P F-ie, jak wychodzę na słońce, za, za sprawdzanie formuł w Excelu, za długie rozmowy i ten piękny uśmiech. Bardzo Ci za to dziękuję.
Dziś przysięgałam ci w kościele i również ty, dzisiaj tutaj chcę ci przysiąc, że chcę ci dać wszystko, co we mnie najlepsze. No niestety w pakiecie jest też to, co najgorsze.
W tym miejscu i w tym szczególnym momencie chciałbym Cię zaprosić do dalszej podróży, no bo jak, jakby nie patrzeć, jest to początek. Mam nadzieję, że nasze życie będzie długie i pełne szczęścia i tego sobie i nam życzę.